Cześć, jeśli zastanawiacie się, jak nas wesprzeć w działaniach podcastowych, to zapraszamy Was serdecznie do zostania patronem na patronite.pl/UnitedVoice. Możecie nam również postawić kawę na suppi.pl/UnitedVoice. Przy okazji przypominamy o współpracy z chłopakami z reddevils.pl i zapraszamy do odwiedzania ich profilu na Twitterze reddevils_pl. Oczywiście wszystkie te linki znajdziecie w opisie odcinka. Zapraszamy do odsłuchania i zostawienia komentarza.
Cześć, witajcie w kolejnym diabelskim podcaście. Słyszymy się w poniedziałek 17 marca po niedzielnym meczu z Leicester. Pewna wygrana na wyjeździe 3-0. Porozmawiamy sobie o tym spotkaniu dzisiaj z Patrykiem. Witam cię serdecznie.
Witam Olku i witam wszystkich widzów. Niestety mamy smutne wieści po tym meczu, także słodko-gorzkie nastawienie, ale o tym już ty, Olku.
No właśnie, pijesz do Aidena Heavena, który opuścił, musiał zejść z murawy w wyniku kontuzji, a trzeba przyznać, że był to niezwykle dojrzały występ naszego młodego zawodnika. Naprawdę dominował pojedynkami tam bark w bark. Pokazał, że jest bardzo szybkim stoperem, nieźle czytał grę i ustawiał się w tyłach. Wiadomo, jak to też bywa z takim młodym piłkarzem, czasem były jakieś nerwy, ale no naprawdę mi on po prostu imponował zasadniczo do momentu, gdy był na murawie. Powiedziałbym, że jest najlepszym z trójki stoperów. O Lindelofie, który miał sporo problemów i to właśnie młody go ratował, porozmawiamy sobie potem. Z kolei De Ligt gdzieś tam na początku miał jakieś drobne problemy z doskokami wyżej. Bardzo, bardzo nam szkoda jego kontuzji, no i oby szybko wrócił do zdrowia. Mocno trzymamy kciuki za jego rehabilitację. Powiedz mi, Patryku, czy wiadomo coś więcej na temat tego urazu?
Niestety na razie nie ma żadnych informacji ani oficjalnych, ani z jakichś powiedzmy źródeł, które są blisko klubu. Są tylko pojedyncze podejrzenia. Najprawdopodobniej, aczkolwiek to też nie jest pewne, nie jest to kontuzja kolana, więc byłoby to pozytywną wieścią. Mówi się o zerwaniu mięśnia piszczelowego, tak jest przy piszczelu taki mięsień, ale ja się za bardzo na biologii nie znam, więc też nie będę się na ten temat za dużo wypowiadał, albo jakimś pęknięciu, ewentualnym złamaniu piszczela. No natomiast pojawiły się wczoraj wieści pomeczowe od Andy'ego Mittena, który napisał, że Ayden Heaven sam wychodził o własnych siłach ze stadionu Leicester. Miał ten taki but, taki, nie wiem jak on się nazywa, ale miał taki but, który piłkarze...
Ochronny, stabilizujący, jakoś tak to ujmijmy.
Tak, taki but ochronny, no ale wychodził o własnych siłach właśnie w tym bucie, więc miejmy nadzieję, że nie jest to nic bardzo poważnego, co i nie wykluczy go to na bardzo długi czas.
Ja generalnie uważam, że to spotkanie z Leicester na tle tego z Arsenalem, czy tym bardziej Realem Sociedad, mówię tutaj o rewanżu, nie było aż tak dobre. Był to poprawny mecz, bardzo długimi okresami spokojny. Natomiast no, gdzieś po prostu brakowało nam troszkę płynności czy przyspieszenia tempa gry. Koniec końców wygrywamy, strzelamy 3 bramki, jest też czyste konto i myślę, że całościowo ten mecz jednak nie na jakiś wielki, ale na plus na pewno. Jest się z czego cieszyć. No i Patryku, król jest jeden. Powiedz coś o nim, bo chociaż jest to fenomenalny piłkarz i trochę to nasze gadanie robi się nudne, ale w świetle tego, ile osób go przekreślało, ile osób odmawiało mu tego, że nie będzie pasował czy to do gry Erika ten Haga, czy Rubena Amorima, a ten gra, czy to na lewej, czy na prawej dziesiątce, czy na piwocie obok Ugarte, czy Casemiro. Wciąż też wiele osób go nie docenia, także myślę, że jak najbardziej trzeba chwilkę temu topowemu zawodnikowi poświęcić. Zapraszam Cię o dyskusję o Diogo Dalocie.
<laughs> Haha, wiedziałem, sam chciałem nawet nawiązać do tego, ale no wyprzedziłeś mnie, masz mnie, masz mnie. Oczywiście chodzi tutaj o Bruno Fernandesza, jak mnie mam Olku. No niesamowity jest nasz kapitan, nie wiem nawet co o nim więcej powiedzieć, bo już chyba wszystkie możliwe plusy wymienialiśmy w poprzednich odcinkach. No wszyscy doskonale wiemy, że jest to niesamowity piłkarz, który podtrzymuje nas przy życiu. Przeczytałem dziś taką statystykę, że chyba przy ostatnich 10 spotkaniach Bruno, przy ostatnich 10 golach, przepraszam, Bruno brał bezpośrednio udział przy 7, więc jest to na pewno coś niesamowitego. No wiemy, że Bruno w formie to też Manchester United w formie i mimo że na początku też nie byłem, odnosząc się do jego pozycji, zwolennikiem gry nim na tej pozycji numer 8, tak widać, że Portugalczyk staje się tam coraz bardziej odpowiedzialny, nie zostawia za sobą dużych przestrzeni i też odnajdywać zaczyna się w tej roli, robiąc liczby, więc no chyba to jest najważniejsze.
Generalnie w ostatnim czasie Bruno gra tak świetnie, że co mecz jest wylew wręcz statystyk takich pożądanych, które chcielibyśmy wiedzieć przy większej ilości piłkarzy. Mi się rzuciło to, że Portugalczyk jest dopiero po raz drugi. Ostatni raz takie miejsce miał w pierwszym jego pełnym sezonie. Mianowicie chodzi o to, że uwzględniając wszystkie rozgrywki tegoroczne miał udział już przy ponad 30 zdobytych golach, no a także dołączył do bardzo elitarnego grona. Nie znajduje się przy takiej statystyce obok takich piłkarzy przypadkiem, a mowa tu o tym, że dołączył on do grona piłkarzy, którzy jednocześnie strzelili przynajmniej 50 goli oraz zanotowali 50 asyst dla Manchester United w rozgrywkach Premier League. Wcześniej udało się to tylko Giggsowi, Scholesowi, Cantonie, Beckhamowi i Rooneyowi. Portugalczyk zresztą jest pierwszym przedstawicielem swojej nacji, który może pochwalić się 50 asystami w Premier League. No, forma jest mutant i tak jak mówisz, ta jego pozycja, no, wiemy, że on docelowo jest ofensywnym pomocnikiem, ale naprawdę dużo wykonuje takiej ciężkiej pracy w środku pola. Moim zdaniem to, że on nam się teraz spodoba też bardziej na ósemce, wynika z faktu, że zespół zwyczajnie gra troszeczkę lepiej i gdzieś uczymy się rozgrywać tą piłkę, nie musi schodzić aż tak nisko, no a też trener po prostu daje mu możliwość podchodzenia wyżej i gry bliżej bramki rywala, co jest bardzo pożądane i fajnie, że Amorim to robi. No, co tu dużo mówić, kochamy Bruno i zawsze będziemy o niego walczyć. Zanim sobie przejdziemy do tych piłkarzy, którzy na plus, no to mamy wielkie przełamania. Rasmus Hojlund strzela gola po serii 21 meczów bez trafienia, Garnacho bodaj 24 spotkania. Wydaje się, że trzeba ich pochwalić zwyczajnie, niezależnie co o nich myślimy długoterminowo, no to narzekaliśmy na ten brak goli, a tu jest przełamanie.
Tak, dosłownie z Olkiem przed spotkaniem z Lisami wymieniliśmy się kilkoma wiadomościami. Ja napisałem, że chciałbym, żeby Rasmus Hojlund się przełamał, bo po prostu szkoda było mi go tak normalnie, po ludzku. No, <laughs> widać, że ta presja na nim ciążyła. Olek dodał też, że fajnie byłoby, żeby Garnacho strzelił bramkę, bo też od dłuższego czasu, nawet chyba dłuższego niż Duńczyk, był bez gola. No i stało się to wczoraj. Garnacho co prawda musiał strzelić aż dwie bramki, żeby mieć jedną uznaną, bo wcześniej był na pozycji spalonej. Natomiast cieszy to na pewno, że ci dwaj piłkarze się przełamali. No mimo tej takiej długiej posuchy, to Alejandro Garnacho jest chyba za Doué i Yamalem trzecim zawodnikiem w top 5 europejskich ligach pod względem liczb do lat 21.
Jeżeli chodzi o swoją... Tak.
Tak, do lat 21, więc to jest naprawdę, naprawdę, mimo tego jak długo nie robił liczb Argentyńczyk, to naprawdę jest to imponująca statystyka. No a Rasmus niech nabiera pewności siebie. Ogólnie jak już zaczęliśmy nieźle grać i wyglądało to dobrze dla oka, zawodnicy się przełamali, no to niestety, ale wchodzimy w przerwę reprezentacyjną i ja się zastanawiam, co będzie po niej, ale to już będą zmartwienia na za 2 tygodnie, bo tam chyba spotkamy się z Nottingham. Aczkolwiek wracając do tego, co ty powiedziałeś, na pewno cieszy przełamanie tych zawodników.
No szczególnie myślę, że Garnacho, bo on zbierał takie baty od dłuższego czasu, moim zdaniem niewspółmierne co do tego, co prezentował na boisku, bo wydaje mi się, że z tej trójki ofensywnej Zirkzee, Hojlund i on, to Argentyńczyk od dłuższego czasu dawał jakiekolwiek impulsy, gdzieś tam szarpał tą naszą grą, robił wiatr, próbował. Nie zawsze wszystko mu wychodziło, ale jest zawodnikiem młodym i świetnie, że przytoczyłeś tą statystykę, bo on zwyczajnie ma prawo nie być idealnym. Tutaj nie chodzi o to, że nie wiem, mamy go za jakiś największy epokowy talent, ale no, nie wszyscy utalentowani zawodnicy obiecujący zresztą będą właśnie w kategorii Leo Messiego, czy teraźniej, biorąc pod uwagę teraźniejszość wspomnianego Yamala. Zresztą fajnie też, że Ruben Amorim przestawił go na tą prawą stronę i tutaj mamy już taką ładną serię naszego młodego Alejandro, który w meczach z Sociedad zaliczał po asyście, teraz ma trafienie. Zresztą w meczu z Arsenalem też wyglądał nieźle, wydaje mi się, że nawet wywalczył ten rzut wolny, po którym Bruno strzelił gola. Także w szerszej perspektywie też mnie cieszy to, że trener kombinuje. On sam o tym dużo mówił, ale jednak uważni słuchacze, tutaj trzeba pochwalić diabelskie podcasty, bo gdzieś apelowaliśmy do Rubena o to, żeby się adaptował pod zespół, próbował, kombinował i on to robi, czego przykładem jest właśnie ta zamiana stron w przypadku Alejandro Garnacho. Wcześniej rozmawialiśmy sobie o tej pozycji numer 8. Bruno, jest też Casemiro, gdzie sam Portugalczyk mówił, że po prostu nie daje mu tyle zadań w doskokach do rywali, pozwala mu grać troszeczkę bardziej zachowawczo. Jest też Zirkzee, który na tej dziesiątce wygląda już dużo lepiej niż na początku, patrząc przyjście Amorima, gdzie lepiej wyglądał na dziewiątce, więc super, że trener się tak adaptuje do zespołu. Patryku, jeszcze co sądzisz o tym o naszej młodzieży, bo mieliśmy debiut Harry'ego Amasa, wszedł też na chwilkę Chido, pojawił się na boisku nieco starszy, ale nadal piłkarz bez większego doświadczenia, czyli Collier. Jakich tutaj oceniasz?
Jak najbardziej pozytywnie. Myślę, że jednak ciężko ocenić jakkolwiek Chido, bo dostaliśmy najmniejszą próbkę w meczu z Lisami jego występu. Nie było go jakoś dużo przy piłce, a gdy już ją miał, to nie wyglądał tak źle, nawet raz fajnie podprowadził akcję. Toby Collier to jest taki, <laughs> mam wrażenie, zawodnik troszeczkę pokroju Scotta McTominaya, jeśli chodzi o styl gry. Także na pewno zawsze taki zawodnik uzupełniający kadrę się przyda. Tym bardziej, że jest młody i już Nie wygląda po prostu jakoś bardzo źle. Gra poprawnie, więc myślę, że jeśli o uzupełnienie kadry w przyszłości będzie chodzić, to będzie dobrym zawodnikiem. Natomiast chciałbym się bardziej skupić na Harrym Amasie. Domagaliśmy się już długo, długo debiutu Harry'ego. Dostał wczoraj prezent od Rubena Amorima na 18 urodziny Amas i zagrał na lewym wahadle. Myślę, że około 20 minut, może nieco ponad 20 minut. No i może nie zaimponował mi tym występem, ale myślę, że występ był jak najbardziej poprawny. Widać było też troszeczkę, mam wrażenie, brak takiego obycia, no ale to wiadomo, pierwsze minuty w seniorskiej piłce, jeśli chodzi o rywalizację, o punkty w meczu o stawkę, bo wcześniej widywaliśmy go tylko w meczach towarzyskich, więc jak najbardziej mam pozytywne wrażenie. Niech po prostu Ruben daje mu kolejne szanse, Harry Amas niech się po prostu o nie na treningach stara, a gdy będzie dostawał szansę, niech ją po prostu wykorzystuje. I myślę, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Mamy młodzież utalentowaną, to też nie jest nic nowego, także niech po prostu ciężko dalej pracują i będzie na pewno widać progres, a też trener będzie z nich chętniej korzystał. No myślę, że jednak jeśli mówimy o młodzieży, to wczoraj najbardziej zaimponował mi nieszczęśliwie kontuzjowany Ayden Heaven, ale no mówiąc o tej trójce, to jak najbardziej zostawili pozytywne po sobie wrażenie i jest na czym budować, to na pewno.
No czyli rzeczywiście dostał tych minut najmniej i zresztą zrobił niewiele, ale za jedną rzecz go bardzo pochwalę, bo gdy Bruno strzelał gola, to miał czas i miejsce na to uderzenie, bo właśnie nasz młody snajper fajnie wziął za sobą rywali, także brawa dla niego. No on jest tak młodziutki, że ja naprawdę <laughs> nic od niego nie wymagam, więc taka mała rzecz też mnie zwyczajnie cieszy, bo znacie nas i bardzo liczymy na szansę dla tych młodych zawodników. Jest kilku graczy, do których po tym meczu można mieć pretensje. Chyba najbardziej do tych, których latem już nie będzie w klubie. Zgodzisz się ze mną? Mówię tutaj o Lindelofie i Eriksenie.
Tak, zdecydowanie. Eriksen chyba przeszkadzał mi najbardziej, jeśli chodzi o pierwszą połowę, w drugiej już aż tak bardzo mnie nie irytował. Wiem, że tobie Eriksen przeszkadzał swoją niedokładnością, mi natomiast przeszkadzał tym, że po prostu nie dawał nic w pressingu i drużyna próbowała zakładać ten pressing, co wychodziło fajnie, no ale Eriksen nie nadążał i przez to Leicester wychodziło podaniami właśnie spod naszego pressingu. Lindelof za to bardzo niepewny, widać, że tych minut mu brakowało. No i myślę, że właśnie oni byli tymi dwoma najgorszymi zawodnikami, jeśli o to chodzi. No trzeci w kolejce powiedziałbym, że Diogo Dalot, ale wcale nie był ten występ tak fatalny jak na niego. Zaliczył też bardzo ładną asystę do Bruno Fernandesza. Fajny dribbling, trzeźwo też podał, zachował trzeźwy umysł, więc Więc nie mam do niego aż tylu pretensji co do Szweda i Duńczyka. No a Olku, powiedz mi, kogo na plus byśmy wymienili.
No na pewno Bruno, Heavena. Myślę, że tych dwóch piłkarzy najbardziej. Trzecim w kolejce w sumie chyba Ugarte, bo fajnie pracował w pressingu. Tam parę razy albo został ograny, albo piłkę stracił, ale wielkich konsekwencji z tego nie było. No, myślę, że Urugwajczyk, no i też za te przełamania i Hojlund, i Garnacho, tak, tych pięciu piłkarzy.
Ja myślę też o De Ligcie, mam go gdzieś z tyłu głowy.
Oj, tak, zapomniałem. No masterclass, to co zrobił tam, gdy Vardy wychodził z kolegą i właśnie doświadczony Anglik odgrywał już w naszym polu karnym chyba do Buonanotte. De Ligt wszedł, <laughs> zablokował to po profesorsku. Wydaje się, a nawet nie wydaje się, na ten moment, jeżeli nie patrzymy z perspektywy tego, co może nadejść w przyszłości, czyli wyłączamy z dyskusji o nowych nabytkach Lenego Yoro, który jednak swoje problemy ma, mimo tego, że jego talent widać, i też wyłączamy trochę Zirkzee, pomijając z jednej strony te ostatnie mecze, no ale też Holender ma nad czym pracować, nie ukrywajmy, no to De Ligt jest po prostu takim najrówniejszym i najlepszym z tych letnich nabytków w mojej ocenie. Nie wiem, czy się zgodzisz, czy nie.
Tak, moje uszy się cieszą <laughs> na to, co mówisz, bo zdecydowanie zgadzam się z tobą. Ja też De Ligta od początku nie ukrywałem tego, ale sympatią darzyłem chyba najbardziej, obok może Josha Zirkzee, takim pozytywnym nastawieniem. Także jak najbardziej. No i też w sumie troszeczkę to, o czym mówiliśmy w odcinku o De Ligcie i Mazrauim, się nie potwierdza, bo mieli być szklankami, a jak na razie to mało meczów opuścił zarówno Marokańczyk, jak i Holender, co też widziałem ostatnio.
Odpukaj, odpukaj, Patryku.
Tak, uwaga, odpukałem. Także oczywiście mam nadzieję, że wróci. Nie wiem, czy Mazraoui został powołany do kadry Maroka, natomiast mam nadzieję, że Matthijs wróci z kadry Holandii zdrowy do klubu i będzie mógł kontynuować tą formę, bo zdecydowanie ostatnio jest w tej formie właśnie wysokiej i jest naszym chyba najpewniejszym obrońcą. No i miejmy nadzieję też, że po przerwie reprezentacyjnej zobaczymy kilku innych zawodników, którzy właśnie po kontuzjach wracają.
No, zdecydowanie też przed De Ligtem dobry sprawdzian i jak mówisz o tym, co nadchodzi, to będzie to bardzo weryfikujący terminarz. Zaczniemy po przerwie z Nottingham. Wszyscy widzą, jak oni sobie w tym sezonie radzą. Bardzo poukładana drużyna. Potem Manchester City, gdzie oczywiście te mecze z wyżej notowanymi rywalami nam leżą, no to ja Pepa Guardioli nigdy nie będę w niego powątpiewał, że może nam zrobić kuku, ale jest też Newcastle, po drodze mamy dwumecz z Lyonem, Potem jest chyba Wolverhampton, no to taki luźniejszy mecz, ale mamy Wisienki, Brentford, no i będzie tutaj o co się bić i oby tylko zespół się rozwijał, pokazał dalej, że ta gra faktycznie idzie do przodu. No a w zakresie Ligi Europy, jak uważni słuchacze wiedzą, liczymy na zajście jak najdalej, ale no, przyznasz, Patryku, że te mecze nie należą do najłatwiejszych.
Zdecydowanie będziemy mieli trochę taki reality check, jeśli chodzi o ten przyszły terminarz, bo może nie mieliśmy teraz najtrudniejszych spotkań w ostatnim czasie. <clears throat> Przepraszam, rozgrywaliśmy te mecze nieźle. Wygrywaliśmy, remisowaliśmy, no ale nie mieliśmy aż tak poważnych rywali, no oprócz Arsenalu może, na pewno nawet, <laughs> gdzie zremisowaliśmy. No i tutaj, tak jak mówisz, zaczyna się ten terminarz dosyć ciężki. Ty wymieniłeś wszystkich rywali, zgadzam się z tobą, to Wolverhampton jest zdecydowanie najłatwiejszym. Natomiast najbardziej i myślę, że ty też obchodzą mnie wyniki z Olympikiem Lyon i cokolwiek chyba nie stałoby się w Premier League, gdzie oczywiście oczekuję dobrej gry i wyników, tak no jeśli wygramy z Olympikiem Lyon i przejdziemy do dalszej fazy Ligi Europy, to będę zadowolony.
No zdecydowanie. Chciałbym po prostu, żeby Amorim w lidze pokazał z tymi trenerami, którzy nie należą do najłatwiejszych, świetnie dopasowują się do tego, co chcą grać rywale, w tym przypadku my. Pokazał, że ta jego myśl się potwierdza. Zresztą pamiętamy mecze z Newcastle, pamiętamy też porażkę z Nottingham. Wisienki też nam zrobiły już za Rubena Kuku, więc jest szansa się odegrać, no ale tutaj te wyniki może nie aż tak bardzo są drugorzędne, no bo fajnie jakbyśmy wygrali, no ale wolę po prostu zobaczyć poprawę w grze, widzieć, że to idzie rzeczywiście do przodu, nawet jeżeli ostatecznie nie powygrywamy, to mogę na to przymknąć oko. W Lidze Europy tych wyników jak najbardziej oczekuję, a francuski zespół dobrze sobie radzi w tym sezonie. Będzie to starcie z kilkoma znajomymi twarzami, ale sporo czasu do tego. Myślę, że możemy się dziś powoli żegnać, Patryku, ze słuchaczami, którym ja serdecznie dziękuję i za wsparcie na Patronite, i za lajki, i za subskrypcje, i za komentarze. Oczywiście z tego miejsca zachęcam do dyskusji. Słyszymy się w trakcie przerwy reprezentacyjnej. Mamy w planach już zapowiedziany ten szczegółowy odcinek i o nowym stadionie, i o tym, co Sir Jim Ratcliffe mówił w swoich wywiadach. Jest tego sporo. Być może też zrobimy jakiś odcinek z udziałem gościa, także obserwujcie nasz kanał. Fajnie, że w tą przerwę wchodzimy podbudowani tymi ostatecznymi meczami. Wygląda to na pewno lepiej i jest to po prostu bardzo pożądane. Dzięki, Patryk, trzymajcie się.
Dziękuję, Olku. Ja standardowo zapraszam do zostania naszym patronem na Patronite, do którego linka znajdziecie w opisie. Zapraszamy na nasze media społecznościowe, na Xa, TikToka i na naszą grupę facebookową Manchester United.pl oraz do chłopaków na Twitterze RedDevils_pl, gdzie znajdziecie informacje o Manchesterze United w języku polskim. No i miejmy nadzieję, że w następnym odcinku już po przerwie na kadrę również w dobrym humorze będziemy rozmawiać po spotkaniach. No i tak jak Olek powiedział, widzimy się w trakcie przerwy, porozmawiamy o tym, co przed nami w dalekiej przyszłości. Trzymajcie się, cześć.